Pomysł. Hi, hi, hi. Na początku no, trzeba jeszcze wziąć autko. Jeżeli ktoś wie, co to jest, no to może wiecie, co ja chcę zrobić. Jabłuszko. Czyli człowiek i nie chcę patrzeć, bo chyba jeszcze do tego, że widać. Dobra, nie chce mi się tyle czekać. O, jaka jestem fajna! Jaki to jest duży! Jaki on jest duży! To jest tata, a to jest syn Różyka. Najlepsze będzie wtedy, kiedy ja usiądę. Nie! O! No właśnie. O! No jazda! Pokonany. Wiesz. Dlaczego to takie fajne? Dlaczego tak pięknie to wygląda? To jakby tutaj jest siodełko dla dziecka. To jakby jest tutaj siodełko jakby dla dziecka. Zobaczcie. No zobaczcie, tutaj prowadzi ktoś, a tutaj ktoś siedzi, nie wiem, dzidziuś. Na przykład. Jakie fajne. Na, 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 na. Ma samochodzik, lubi latać koło samochodu. Co ja wymyślam? Rany. Hi, hi, hi. Ciekawe, co będzie, jeżeli znaleźć człowieczka, wziąć go, potem on wam ucieknie, popatrzycie, jak tańczą oni. Zamiast tego, zamiast gracza znaleźć samochodzik, wsypać tutaj, ale muszę go wyłączyć. Czekajcie. Włożyć tam jeszcze jabłko.